Witajcie kochani w niedzielne popołudnie. Jak zwykle, zaczynamy przekaz na najbliższy tydzień. Jest bardzo ciekawy, co muszę powiedzieć. Na pewno dużo jest o transformacji, które w nas zachodzą. Zaraz wszystko Wam opowiem. Wybaczcie za mój, za mój głos, ale. Czakra gardła, sadła. <śpiew> Spójrzcie. Kody światła. Ta karta mówi nam o tym, aby otworzyć się na nowe, wyższe kody światła, aby pozwolić sobie na ten głębszy rozwój, kierujmy się intuicją, szukajmy, prośmy wszechświat o wskazówki. Im bardziej zagłębiamy się w siebie, tym więcej jesteśmy dla siebie w stanie zrobić. Ta karta mówi nam o tym, że część z nas yy, na drodze bezwarunkowej miłości zaczyna, zaczyna dostrzegać swoje ciemne strony, o których tak naprawdę chyba nie chcemy myśleć ani wiedzieć, że nawet je mamy. Ale taka jest prawda: każdy z nas ma coś, yy, każdy z nas ma drugie oblicze, drugą twarz. Yy, o, w tej karcie chodzi o to, aby przyznać się do tego przed samym sobą, że. Tak, y, mam słabości, y, i zamienić je w światło, zaakceptować, przyjąć ze współczuciem i miłości, upowiedzieć, tak, to też jest ja. Y, żeby zrównoważyć to, co jest dobre, z tym, w czego w y, czego sobie nie lubimy. Niemniej jednak, to też jesteśmy my. Jesteśmy całością. Światło nie może istnieć bez ciemności, a ciemność nie może istnieć bez światła. Stąd też taki przekaz, że na tej, w tym poszukiwaniu tych wyższych kodów światła również możemy gdzieś tam po drodze zahaczyć o tą ciemność. Ale wszystko jest do przepracowania. Eee, tutaj. Chodzi o to, że na tych głębszych poziomach, poprzez pracę wewnątrz siebie, zaczynamy łączyć się ze sobą wewnętrznie. Szczególnie obejmuje to temat Twin Flames, gdzie dusza ponownie zaczyna się scalać na innych poziomach głębokich w nas samych. Z czakr powstają nadczakry, łączymy się w innych wymiarach. Tak, właśnie o to jest intensywny proces. Tak, wchodzimy w głąb siebie, szukamy tego, co jeszcze w nas jest nieuleczone do końca, nie, nie przybiegło transformacja. I pracujemy nad tym, żeby rozjaśnić ten cień. Medytacja, tak, to jest bardzo ważne, jak dla mnie to jest najważniejsze narzędzie w pracy. Mojej duchowej, dlatego, że przez medytację osiągamy wyższy poziom wibracji, przez co mamy ułatwiony dostęp do wyższych kodów światła, do tego, by jeszcze bardziej rozjaśnić nasz cień, by przywrócić utracone fragmenty duszy, które się ze sobą zaczynają scalać. Dlatego, powinniśmy szukać takich medytacji, które nam ułatwią. Widzenie, czucie, wyczulą intuicję. To jest fajne. No i niestety tutaj po raz kolejny wypada ta karta. Czasami sobie myślę, że no. Wiem, że nie, nie jest łatwo na tej drodze duchowej. Sekretna pokusa. Ta karta. Hmm, Obejmuje nie tylko nierozmyślne i nierozważne na przykład wydawanie pieniędzy bądź próba zainwestowania w coś, co jest bardzo ryzykowne, może kosztować nas naprawdę bardzo dużo utraconych finansów, nerwów, zdrowia przez to. Obejmuje też, tak jak już wcześniej wspominałam, różne uzależnienia. No w sumie to się tutaj, zobaczcie, łączy, tak? Yy... Ta karta jest też ostrzeżeniem, tak? Że halo, stój, przemyśl, 50 razy podejmowaną decyzję. Yy... Skup się bardziej na sobie. Zaraz ja tu... yy... Czekajcie chwileczkę. Um. Pamiętaj, że pokusa bycia złym lub pójścia na całość wydaje mi się, że y, czuję, że chodzi bardziej o to pójście na całość będzie mieć negatywny wpływ na Ciebie i osoby w Twoim otoczeniu jeżeli teraz Twoje codzienne nawyki wpędzają Cię w kłopoty to dobry moment, żeby popracować nad systematycznością i stworzyć gotowe rozwiązania, które pomogą Ci, gdy poczujesz pokusę zejścia na złą drogę. Pamiętaj jednak, że jesteś świadomym twórcą, bądź więc odpowiedzialny za swoje przeszłe i obecne wybory. Także Tutaj no jest coś, być może jest to sprawa biznesowa, być może jest to ktoś, kto próbuje też manipulować, bo karta diabła też mówi o romansie, mówi o manipulacji, toksyczności, właśnie, że jest w Twoim otoczeniu ktoś, kto próbuje Cię odciągnąć. Spójrz. Unikam myślenia o tej relacji, bo no znowu pojawił się ten diabeł, tak? W cielonej skórze. Także jest tu coś nie, niepokojącego. I przeszkadzać w Twoim rozwoju. Dużo jest tutaj, że dużo się dzieje, dużo się zmienia, a jednak jest ten jeden czynnik, gdzie no nie pozwala ci iść dalej. Stanąłeś, stanąłaś. Na pewnym etapie, i żeby uniknąć tej stagnacji, żeby ruszyć to wszystko, zajrzyj w głąb siebie, przeanalizuj 50 tysięcy razy daną sytuację, w której jesteś, bo czuję, wiem, że mm, mieszasz się między jednym a drugim. Znowu, znowu jest tak, jakby powrót do przeszłości. Znasz już to od mm, bardzo dobrze, znasz te uczucia, gdzie jest raz tak, raz tak. Z jednej strony myślisz, że to głupie, że to przeszłość i tak dalej. A z drugiej strony kolejny raz robisz coś przeciwko sobie, i Twoja intuicja i dusza Ci mówi: stój, spójrz, coś jest nie tak. A twój rozwój znowu się zatrzymuje, i no jest to ciężkie. Ciężkie i przykre, tak, bo naprawdę jesteśmy już tak daleko w tej transformacji całej. Te fragmenty duszy gdzieś się łączą. I no co ja mogę jeszcze więcej powiedzieć? Wsparcie jest chyba bardzo ważne w tym okresie. Nie chyba, tylko na pewno. I na pewno udzielę każdemu, kto będzie potrzebował tego wsparcia. Moi kochani, no cóż, trzymajcie się, medytujcie, szukajcie tych nowych kodów światła, rozwijajcie się, wierzę, że wszystko się ułoży pomyślnie. Pozdrawiam Was, Alchemy Souls.